Siemanko! Z tej strony Mister VPandzix. Oczywiście zostaw suba z dzwoneczkiem oraz łapeczkę w górę. Wbijaj również na kanał wspierającego kanału Piotrka Ciunka. Polecam, wrzucił nowy film. Oczywiście również pomógł nam zorganizować nagrody do konkursu. W konkursie można wygrać fingerboarda oraz można wygrać również statyw. Dobrze słyszycie. Oczywiście jedyną zasadą to jest napisać w poprzednim filmie i jeszcze poprzednim, dać tam łapki, zasubskrybować mnie oraz zasubskrybować Piotra oraz napisać #blok. Dobrze. I widzicie, tutaj mamy już jedną pandziulkę. Nareszcie. Nie udało nam się niestety przechwycić poprzednich filmów. A trochę tutaj moja nora się zmieniła. Portal już też mamy zbudowany. No i chyba na tym odcinku do niego wejdziemy. Ale przed tym może uda nam się skraftować nasz piękny łuczek. Mamy. Nie ma. Nie ma. A wiecie co? Tego trochę złota weźmiemy, złożymy piglinom w ofierze. <coughs> Przepraszam was za mój kaszel. <coughs> Letki. Oczywiście, żeby nam się udało pokonać tam wszystkich tych, nie wiem, nowe rzeczy, na przykład, nie wiem, jakieś magma cuby, czy gasy, które są... Wali gasty. Ten lamus mnie nie może zauważyć. No nie. Sorry, że tak powiedziałem, że lamus, no ale wiecie, znacie gasty. Zawsze wtrącam się nie w tym momencie, co trzeba. A wiecie co? Oprócz Netheru miałem w planach, by znaleźć. Słyszałem o tym. Dżunglowa forteca. Tak, jakaś dżunglowa forteca z kamienia. Nawet są jakieś zestawy Lego Minecraft. Skąd wiem właśnie dżunglowej fortecy. I oczywiście jak najbliższy jakiś Patrzcie na to! Patrzcie na to, no ludzie! Wiocha! Wiochę mamy! Hehe! Na poprzednich odcinkach bardzo chcieliśmy znaleźć gdzieś wiochę i zamieszkać w dżungli. Tylko że na dżungli nie ma wiochy. I chcieliśmy właśnie zbudować swoją, ale już nie musimy, bo mamy taką wiochę. Tylko czy w niej osadnicy żyją? Bo możliwe jest tak, że wiocha stoi nieruszona. Osadnicy w niej nie żyją. Tylko golem chodzi. Ciekawe, gdzie oni są. Ci wszyscy osadnicy. Zombie ich pozjadały. O. No. Słabiutko troszeczkę. Mógłbym leczyć, nie wiem, liczyć na jakiegoś koksa, a nie. No ale mimo wszystko, wszystko ukradnę. Gdzie co ja żarcie? Ja żarcia nie mam. Są osadnicy! Są osadnicy. Wiecie co? To będzie taka moja... Aha. Dobra. Zbiera się chyba na walkę. Z Creeperem również. Chcesz rywalizować, Creepcio? No nie, ja ci nie wiem, czy ja mogę ci tak wpuścić. Mamy cię. Wiedźma! Siema. Ty zombie to co będziesz? Jest tutaj gdzieś wiedźma? Czy poszła sobie? Poszła sobie. Au. Ciebie. Ej, wiecie co, bo żarcie mi strasznie spadło. Żarcie mi spadło strasznie. I HP też może mi strasznie spać. Ale wiecie, gdzie ja ostatni spawn miałem? Dobra, kładziemy się spać. Nie, dobra, nie. Nie położymy się spać, bo będziemy musieli temu lamusowi zniszczyć łóżko. Dobra, lepiej przeżyć tak.
Czy tam był wieśniak? Nie, wydawało mi się. Tutaj nie ma wieśniaka. Ale jest wiedźma. Au, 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 au. No kurczę, gdzie ja mieszkam? Au! Bo dostaję już, a jedzonka nie mam. Mamy. Mieszkamy tutaj. Jeszcze utopca nam tylko brakuje spotkać. Albo szkieleta potem. No nie. Jeszcze pajączek. Tyciutki pajączek na górze, to nie był. Dobra, serduszek jeszcze mamy trochę. Siema, pandziulka. Jedna. Idziemy spać szybko, szybko, jak najszybciej idziemy spać. Wy w tym czasie zostawcie suba z dzwonem. Ja. I łapencję w górę. Ja. Bo za niedługo może będziemy freestyle lecieć. Piosenkę jakąś wymyślę, napiszę i dla was zaśpiewam. Yo. Ja mówię, że my jesteśmy głodni. A. Lamuścinio. Ja nie mogę słyszeć, jak on zabija te niewinne. Pandziulki. Czubku. Chodźcie do mnie, wy moi pandziuleczki. Dobrze. I z tego właśnie się stworzymy sobie chleba trochę. Tak, gdzieś sobie podzielimy.
Dobra, mam 31 chlebka, nie jest aż tak źle. Chowamy to, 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 to i to, i to, i to, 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 i to. No i żelazny ten. Chlebek. Chleb. Chleba posyp, panie. Nie no. Wiecie co, kto ktoś zasłużył na nagrodę, że był taki grzeczny, jak mnie nie było? Pandziulka. Zjedz sobie. A my właśnie... Nie ma tego. My właśnie akcją z pandziulką stojąc zakończymy ten film. Zostawcie łapkę w górę i suba na kanale. Tak, słuchajcie się pandziulki. Ja już się z wami żegnam. Zapraszam do innych filmów. Cześć.